26 kwietnia w Nauczycielskim Kolegium Języków Obcych zorganizowano Dzień Otwartych Drzwi. W tym dniu można było spotkać się z nauczycielami i słuchaczami z kolegium, uzyskać pełną informację o programie studiów, kupić testy i pytania egzaminacyjne z ubiegłych lat. I my odwiedziliśmy to studium z kamerą. Popatrzmy.
Kolegium Języków Obcych w Jeleniej Górze. W niedzielę w czasie dni otwartych drzwi, kiedy to chcemy wszystkim osobom zainteresowanym studiami językowymi w kolegium pokazać naszą szkołę, pokazać, jak ona wygląda, jak również zapoznać ze wszystkimi wymaganiami egzaminacyjnymi, z programem studiów po to, żeby wiedzieli, czego się tutaj u nas spodziewać. W tej chwili zostali tutaj tylko nasi studenci już. Ten tłum zwiedzających już się rozpłynął. Natomiast zainteresowanie było nie najgorsze i sądzę, że było to to, o co nam właśnie chodziło, przekazanie ludziom zainteresowanym tychże informacji. Wiadomo, że przyjdą do nas ci, którzy chcą podjąć studia językowe, czy to u nas, czy na uniwersytecie. I sądzę, że ci ludzie do nas drogę dzisiaj znaleźli. Jeżeli nie, materiały jeszcze nam zostały, jak widać, także będzie można je otrzymać również w terminie późniejszym, jak również wszelkie informacje dodatkowe o tym wszystkim, o czym mówiliśmy dzisiaj, czyli o programie studiów, o wymaganiach, jakie tutaj mamy i o samym przebiegu studiów również.
Jako osoba opiekująca się z ramienia uniwersytetu kolegium, chciałabym zaproponować, żeby studenci wymienili to, co jest charakterystyczne dla tego kolegium. Jak się Państwo tutaj czujecie? I wydaje mi się, że to będzie takim prawdziwym obrazem, nie tylko od strony nauczycieli. Ja tylko mogę powiedzieć, że kadra nauczycielska tu jest doskonała, zarówno od strony metodycznej, jak i od strony językowej. O atmosferze i o nauce wydaje mi się, że powiedzą nam studenci tego kolegium.
Atmosfera. Atmosfera jest taka jak widać, czyli dobra. <laughs> Co tu dużo mówić. Już w zeszłym roku również był organizowany Dzień Otwartych Drzwi. Zainteresowanie było trochę większe niż w tym roku, ale nie wiem po prostu, od czego to zależy. Myślę jednak, że forma studiów tutaj jest rzeczą atrakcyjną bardzo, ponieważ przygotowuje ludzi nie tylko pod względem językowym, ale zawodowym również, do zawodu nauczyciela, a tych nam brakuje, jak wszyscy wiedzą.
Znaczy my jesteśmy trochę stremowani teraz, <laughs> przed takim publikum stoimy, ale w sumie co to dużo mówić. Może o samej atmosferze na zajęciach. To znaczy jest bardzo luźno, także nie czujemy się bardzo zestresowani. Ale myślę, że to jest chyba ważne. Znaczy to my nie chcemy mówić, żeby się zrobiło prawda, za luźno i żeby się nauczyciele, żeby to nie zrozumieli źle i żeby nam nie przykręcili nam śruby, ale po prostu jest fajnie i przede wszystkim mamy, tak, wydaje mi się, świetnych w ogóle wykładowców, to znaczy po prostu fachowców i chyba dlatego Jesteśmy lepsi niż byliśmy na samym początku. To znaczy duży jest postęp w nas, tak mi się wydaje. A co było dzisiaj? No dzisiaj było... Ja nie byłam na ostatnich drzwiach otwartych w tamtym roku, także mi jest trudno powiedzieć, porównać jak było, ale chyba było zainteresowanie. I o co się pytają? Najczęściej, przynajmniej to co ja słyszałam, to o ten kurs przygotowawczy. To znaczy jak on będzie wyglądał i czy on w ogóle coś daje.
No i ile kosztuje?
Tak, to też było ważne. A tak w ogóle no to testy, także jak egzaminy wyglądają, nas się o to pyta. I czy sobie dadzą radę po prostu, jak to będzie wyglądało.
<clears throat> Ja skromnie chciałem powiedzieć, że ta szkoła jest naprawdę okej. Jest w porządku, atmosfera jest fantastyczna. Nauczyciele są też bardzo fajni. Pracuje się bardzo dobrze. Warunki mamy fantastyczne również. Jest dużo materiałów, które udostępniają nam nauczyciele. Mamy dostęp do komputerów, mamy kopie materiałów, mamy ksero, mamy również telewizję satelitarną, z której korzystamy od czasu do czasu. Możemy organizować również po lekcjach to, na co mamy ochotę. Jest okej.
Co przemawia na naszą korzyść w porównaniu z uniwersytetem, to jest to, że jest tu tak jakoś kameralnie i nazwisko, nie, znaczy człowiek nie jest traktowany tylko jako nazwisko na liście, które tam można skreślić z tych czy innych względów. Więc po prostu my tu się wszyscy znamy i to jest duży plus. Grupy są mniejsze i można się naprawdę więcej nauczyć.
Mogę ogólnie powiedzieć coś na temat atmosfery dzisiejszego dnia, że chyba jest taka atmosfera w dzisiejszym dniu, jak przez cały rok panuje. To znaczy takiego no, pewnego kontrolowanego luzu. Studenci, myślę, że przysłuchując się temu, co mówili, myślę, że rzeczywiście oddają słowami to, co ma miejsce tutaj, czyli że no, chyba są zadowoleni i mogą się zaliczać do elity studenckiej, jeśli są u nas.